Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj krem, zupa krem brokułowo-serowa. Serek będzie pleśniowy. Teraz tak, słuchajcie, bierzemy sobie brokuły mrożone, zalewamy wrzątkiem, żeby było szybciej. Niewiele wody. Zaleliśmy tak, zobaczcie, nie wiem, czy dobrze widać, czy nie. Dodatkowo dodajemy dwie kostki rosołowe, wielowarzywne. Dwa spore, już mam takie pomielone, więc dam tak, żeby później łatwo było je wyciągnąć, bo wiadomo, że niepotrzebne. I ziele angielskie mielone.
Ja.
Do tego...
Stella. Pistolet.
Poczekaj, synku. Patrzcie, ludzie, synek jak pistolet jaki ma piękny zbudowany. I przychodzi nam tutaj pokazywać. Do tego biały pieprz. Oczywiście sól. Całość przykrywamy i gotujemy do miękkości. Już nam się tutaj ładnie ugotowało, więc musimy powyciągać liście. I zobaczcie, nie rozpuściła się kostka, więc trzeba dokładnie wymieszać. Ale to na koniec. Uwaga, bo para jest bardzo, bardzo gorąca. Szukamy, łowimy. Czy gdzieś... O, jeszcze tutaj jest taki mały kawałeczek. Ok. Mam nadzieję, że nikogo nie udusimy. Kolejną fazą jest po prostu wrzucenie sera. Troszkę trzeba to... O, tak. I w tym momencie wyłączamy i całość blendujemy. Całość musimy dokładnie zmiksować, żeby po... Przepraszam, żeby został e, dokładnie rozgnieciony kalafiorek i pomieszany z serkiem. Konsystencja naszego, naszej zupy krem jest taka troszkę jak grzygowiny, <laughs> ale jest naprawdę wspaniała. Jeżeli ktoś lubi połączenie sera pleśniowego z brokułami, to, to jest w sam raz dla Was. Yy, najlepiej, żeby podawać to yy, z grzankami własnej roboty lub kupionymi, więc życzę smacznego i zapraszam ponownie. Pa!